Czym są testamenty szczególne? Testamenty szczególne są sporządzane w nadzwyczajnych sytuacjach, takich jak obawa rychłej śmierci testora, podróż statkiem lub działania wojenne. Mogą być one sporządzane w sposób uproszczony, np. ustnie w obecności świadków. Testamenty szczególne są przydatne w sytuacjach, gdy nie ma czasu lub możliwości na sporządzenie standardowego testamentu. Jednak ze względu na ich tymczasowy charakter powinny być one traktowane jako rozwiązanie awaryjne. Warto pamiętać, że po ustaniu tych nadzwyczajnych okoliczności spadkodawca powinien jak najszybciej sporządzić nowy testament w standardowej formie, aby uniknąć niepewności co do swej woli. Testament szczególny traci moc po 6 miesiącach od ustania okoliczności, które uzasadniały niezachowanie formy testamentu zwykłego. Wyjątkiem jest sytuacja, w której testator zmarł przed upływem tego terminu. Wówczas testament szczególny zachowuje swoją ważność bez względu na upływ czasu. Warto jednak pamiętać, że bieg terminu ulega zawieszeniu, jeżeli spadkodawca nie miał możliwości sporządzenia testamentu zwykłego. Szczegółowe informacje o dostępności pomocy w różnych sprawach znajdują się na stronie internetowej porso.pl.